Tylko jedno miejsce, gdzie muzyka nigdy się nie kończy. Gdzie brzmienie nabiera prawdziwego sensu. Tylko jeden człowiek. On zawsze dla was. Wy zawsze dla niego. Panie i panowie, na serię składanek pod tytułem Dance Party zaprasza prosto z Podkarpacia.
Eee, witam, witam, Avesomegames.
Avesomegames z nami dzisiaj będzie nagrywał. A my dzisiaj nagrywamy tutaj z B F A trzy. Jak widzicie, trochę mi przycina, więc yy, nie ogarniecie tego. No to zaczynamy. <laughs>
Dalej, kurwa, Grace, że nie.
Ale kurde łażą.
A ci co tak kurwa pod ścianą? Ten dupę wypina widok.
No kurde. <laughs> Dupą kręci jak.
Na co wy tu tymi ciężarówkami jeździcie?
Kurde nie.
Jechać, jechać, nie opierdalacie.
Za łeb ich. I do rzeki.
No, do rzeki.
No.
No co zrobisz? Nic nie zrobi.
Czekaj, wziąłem jakąś inną broń.
Kontakt, północ Wiatowca, zrozumiano, widzimy go.
Nie. Dobra, już idą.
Ej, Wawrzon, kurna, gdzie ty jesteś?
Trzeba atakować.
Szufelko jebano.
Tam trzeba...
Do kogo ty strzelasz, tam nikogo nie ma.
No tam są. Z daleka strzelaj.
O nie, kutazy jebane. Mm, o ty kurwa.
Kurde, ale wojna.
Kurwa, ej, no kurwa, z całej mocnością oni jeszcze żyją.
Jak co to mów. Uleczamy się nawzajem.
Kurna, granata im to kurna da.
Szkoda granata.
A ty chociaż włączyłeś mikrofon i słychać się?
No, słychać mnie?
O, ty skurwielu mało.
Kurde. To rzucił granata.
Gówno, ja nie rzucałem. Chyba z pięć granatów tam rzuciłem. O kurwa.
Ale gówna jedne.
Jest, zajebałem kutasa jednego.
<laughs>
O ty skurwielu!
Ja pierdzielę.
Następnego. Następnego! Kurna, pomyślał sobie, że co, że gówno ze mnie zrobi?
<laughs>
Idziemy.
Jest, kurna. Ej, szybko! Kurde, bo anuluje nam misję.
Kurna, prawie bym zginął.
Ale miałem ścinkę.
W łeb.
Gdzie tu, gdzie tu nożem zabić?
<laughs> Ciekawe, czy wreszcie przejdziemy tą misję.
Chłop nie żyje, to nie żyje.
Za samochód.
Help me shit.
Kurde, granat.
Kurwa mać.
Czekaj, idę do ciebie.
Ja się schowałem w krzakach.
<laughs> Jest, kurde, lekkie lagi mam.
Chuja z lagami, dasz radę.
O kurde. O kurde, czołg! Weź bazukę. Co ja tu mam?
O, ten skurwiel teraz dostanie.
Czek.
O, ty kurwa szwabie jebane.
O kurde.
Bierz mu kurwa zaje. Gdzie to leciało?
Jest, trafiony. Kurde, jeszcze raz.
Jest. No co za skur...
Jest, kurde, powinno być.
Tak się chodzi z tym. Dobra, Wawrzon, zrób mi zdjęcie, że byłem na wojnie, patrz. Ach.
<laughs> Kurde, jak trzymiesz tę bazukę.
Ach, Miss Polek. Ach, ach, Miss Polek.
Kurde.
Dasz radę, Wawrzon.
Obyśmy chociaż przetrwali. A! Kurde, ale oberwałem.
Ja tam zjebałem.
Chodź do mnie. Ej! O kurde. Chodź mi tu z apteczką, <laughs> zero.
Ci kurwa dam apteczkę.
Dobra, nie trzeba. Już się regeneruje.
Cholera!
Strzelają, kurde, jak posrańcy jedni. Dobra. Ech, kurde. Weź sobie amunicję. Uważaj, tu zaraz będzie czołg niedługo znowu.
A ty skurwie...
Kurde, czołg! Rozwalaj to gówno.
Gdzie to gówno jest? Gdzie ten czołg jest? Ja pierdzielę. Nie mów, że to jest ten koniec. Co jest, kurde?
Wawrzon pomoc. Kurna, Wawrzon!
Idę, idę. Ja też będę potrzebował. Kurde.
Ja nie żyję.
<laughs> Ja. Dobra.
Dziękujemy za obejrzenie pierwszego. Nie no, gram dalej.
Nie no, jeszcze raz spróbujemy.
Kurde!
Ale teraz nie, spróbujemy to. Ogień z nieba, nie?
<laughs> Znów się wyjebie.
Kurde, raczej wątpię. To będzie szybka...
I be good.
Szybka śmierć będzie. Musimy jeszcze poćwiczyć dużo. Wczytuję ci?
No, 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 no!
To dobrze. A ty tam słuchasz muzyki? <laughs>
O, mama dzwoniła.
O, to dobrze. <laughs>
Halo?
Pozdrawiamy wszystkich. <laughs>
No! No spakowałem się!
No, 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 spakowałeś się.
Ile razy mam się pakować?
Gornek do torby i idziemy.
Wiem, że do ju- jutro do psychiatry jadę, ale nie miałem czasu.
No. O której?
No, no dobra. No, jeszcze dwa razy, no.
Ej, ty jesteś na tym, na B F-ie czy na pulpicie?
Dobra, na razie. Yy, wczytuję mi, no.
Aha, to bądź, bądź na B F-ie. Kurde, ale coś długo. Przepr- przerwiemy coś na chwilę nagranie.
Ja uwielbiam ją, jej nie ma tu i nie tańczy dla mnie.
Nagrywanie znaczy. Zaraz wracamy.
Nic nie zrobię.
Dobra, witamy znowu. Nagrywamy ponownie.
Witamy ponownie, yy, Avesomegames i Wawrzyniak.
Ej, ty sterujesz. Dobrze jest w tym, nie?
Tylko nie to!
<laughs> Jak ty jedziesz? Znaczy lec. Musisz tam le... Ej! Musimy le... Ty masz lecieć za tym helikopterem.
Ja nie mogę z ciebie. Dobra, dobra, nie, dobrze jest. Tylko się nie rozbij.
<laughs>
Wiedziałem, kurde, ale pierdzielnąłeś, kurde, w tym...
Ej, ale ja miałem lak, nie wiedziałem, gdzie ja jestem.
Kurde, jeszcze raz. Teraz ja steruję.
Chuja, ja steruję.
<laughs>
Rewolwerowiec pięć siedem przestrzeni powietrznej, odbiór.
No, wreszcie. Dobra.
Przyjąłem, pięć siedem na pozycji, mogę ich podprowadzić, odbiór. Zrozumiano, czekajcie. To wojownik dwa jeden, mam nowe informacje.
Ale się tym gównem dziwnie leci.
Spodziewany ciężki opór. Przyjąłem, jesteśmy w powietrzu, będziemy was osłaniać.
Kurde mać.
Zrobię.
<laughs> No nie, no no. Tym gównem się gówno steruje.
Dobra, Wawrzon, ostatni raz.
Nie, bierzmy to. Kurde.
Nie, ostatni raz.
Już zabrałem tampo. Za późno.
O ty świnio.
Ostatni raz próbujemy to i żegnamy się, nie? Zobaczymy, co to będzie.
Kurde, za godzinę jadę do psychiatry.
Bardzo dobrze. <laughs>
Ty chamie, jak cię spotkam, to nie żyjesz.
Dobra.
No zobaczymy.
<laughs> Czekaj, znowu przerwię nagrywanie. Witamy ponownie. Idziemy szybko. Musimy jechać z tymi... Z tymi, z tymi...
Kurde, mi ścina.
No właśnie, ja chciałem to powiedzieć. Śmieciami też. Gdzie ty strze... Co to było? Gdzie ty strzelasz im tam po dupach?
Musimy je utrzymać do przybycia śmigłowców. Jazda na mostek i sprawdzić kierunek północny. Już, już, już!
Dobra, dobra, dobra.
Kontakt północ,
Teraz, kurna, trzeba im popalić. Trzeba im pokazać, kto jest, kurde, najlepszy. O kurde! Chodź tu z apteczką!
A wiesz, kto to zrobił?
Kto?
Ja.
Ja, głupi jesteś. Kurde, nie strasz mnie więcej. Ja myślałem, że tu są wszyscy... Wszędzie koło mnie. Ej, nie strzelaj we mnie.
Ja pierdzielę, wychylę się i już mi strzelają. Adrian.
Wawrzon pomocy.
O kurde. Nie no, znowu zginę. Założę się. <laughs> Ja! Dobra, niestety. Kurde, nie umiemy przejść tego. Więc, kurde, żegnamy się. Zapraszamy na następny odcinek.
No.
Komentujcie i podawajcie
Lajkujcie. I oczywiście, jeżeli wam się film spodobał, dajcie suba w górę i chuj.
no i podawajcie tam opinie swoje. No to żegnamy się. Nara.